Warto pokazać, że rynek polski nie odbiega w um, zmianach od rynku globalnego. Faktycznie e, przede wszystkim warto zwrócić uwagę na e, zmiany regulacyjne, które w ostatnich dwóch latach dotknęły nasz rynek. E, zarówno nowelizacja ustawy o rachunkowości, która wprowadziła obowiązek raportowania danych niefinansowych, ale też cały pakiet związany z plastikiem, single use plastic i też um, regulacje, które wpłyną na e, najbliższych latach i są przyszłością, którą musimy teraz śledzić. To regulacje, które wpłyną na rynek finansowy i to, jak te firmy i, i instytucje będą miały przełożenie na wymogi dotyczące strategii e, odpowiedzialnego biznesu, strategii E S G, e, systemów e, definiowania ryzyk niefinansowych, w, tych, w tym ryzyk klimatycznych i dalszych e, tematów związanych z raportowaniem niefinansowym. Warto też poruszyć temat konsumentów, którzy w Polsce coraz częściej są jednak konsumentami bardziej świadomymi, którzy też mają jako nowe pokolenie przyszłych pracowników i przyszłych konsumentów, czyli milenialsi, mają dużo bardziej oczekiwania nakierowane na odpowiedzialność firm i oczekują tego, żeby firmy wykorzystywały swój wpływ na otoczenie do adresowania kluczowych tematów ważnych dla nas wszystkich z tej, z tego obszaru plejady tematów i wyzwań społeczno-gospodarczych i środowiskowych.